There's no going back.
All I see is signs, all I see is dollar signs.
Hejka, dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać ogłowie dla hobby horse'a. Potrzebne nam będą dwa kółeczka, osiem sprzączek i dwa spinacze biurowe, nożyczki, kombinerki, jakaś igła oraz świeczka, zapalniczka, koń, na którym będziemy robić ogłowie, najważniejsze, czyli skóra grubsza oraz chudsza, nitka z igłą, opcjonalnie kolorowa wstążka. Jeżeli używamy wstążki, to klej na gorąco. Jeżeli macie, możecie się wspomóc także maszyną do szycia. Przydadzą się także klamerki i spinacze oraz taśma papierowa bądź izolacyjna. Zaczynam od złączenia ze sobą spinaczy biurowych i nałoż- nałożenia na kółeczka. Następnie przy pomocy taśmy papierowej srebrnej robię środek tak, żeby wyglądał na wypełniony. Od razu Wam mówię, że przepraszam za mój głos, ale mam straszny katar. Następnie biorę grubszą skórkę i tak jak na filmiku odmierzam jej odpowiednią ilość. Następnie biorę cieńszą skórę i wykonuję z niej dwa takie same paski, które są od długości jednej wargi do długości drugiej wargi. Następnie przymierzam je do konia i złączam z grubszą skórką za pomocą klamerek i spinaczy. Potem przeszywam wszystko na maszynie do szycia i przymierzam, czy pasuje.
Końcówki pasków po obu stronach wycinam w takie jakby trójkąciki albo stożki. Robię dziurki na wszystkich paskach. Będziemy w te dziurki zapinać sobie sprzączki od pozostałych pasków. Znowu biorę sobie cieńszą skórę i odmierzam sobie znowu dwa takie same paski i na końcu właśnie też wycinam trójkąciki. Wkładam wędzidło w pysk konia i sprawdzam sobie, na jakiej wysokości muszę zrobić dziurki. Przerysowuję te miejsca na drugim pasku, a następnie robię dziurki przy pomocy rozgrzanej igły. Strzepuję sobie paprochy pędzlem, ale nie jest to konieczne. Zakładam sobie sprzączkę na oba paski, jeden na środko, jedną na środkową dziurkę i jedną na tą dziurkę na samej górze, gdzie nie ma tego trójkątnego ząbka. Tam, gdzie jest na samej górze, będę ją doszywać przy pomocy igły i nitki. Skórka jest dość gruba, więc szło mi to ciężko i trzeba było film przyspieszyć dość mocno. I tak jest na każdym ujęciu, gdzie jest właśnie przyszywanie, bo po prostu bardzo ciężko to idzie. Wcinam nadmiar nitki i w ten spo-, sam sposób wykonuję drugi pasek. Następnie przekładam sobie pod wędzidłem i zapinam w klamerkę, tak jak możecie to zobaczyć na filmiku. Jeszcze raz, powoli wkładam pod wędzidło, wsuwam od spodu klamerki, wbijam ten kikut w środek i od góry klamerki, tak żeby wszystko wyglądało tak jak w prawdziwym ogłowiu. Następnie dopinam sobie wcześniej przeszyty na maszynie pasek z dwóch stron, żeby było równo. Biorę sobie kawałek skóry i odmierzam odpowiednią długość, tak żeby zrobić podgardle. Robię dwie dziurki po dwóch końcach i tam doszywam sprzączki.
Biorę podgardle i dopinam je do tych dwóch pasków policzkowych. Teraz biorę się za wykonanie nachrapnika. Zaczynam od cieńszej skórki i wycinam ją tak, żeby wystawała przed koniec, koniec pyska konia. Następnie obcinam ją tak, żeby jeden pasek stanowił trzy czwarte, a jeden jedną czwartą. Z grubszego pasemka skóry odmierzam odpowiedni kawałek i rysuję sobie odpowiedni kształt, tak żeby był taki delikatny spadek w trójkąt. Wycinam wszystko jak trzeba i przymierzam jeszcze do konia, żeby się upewnić, że wszystko pasuje. Następnie robię takie jakby skrzydełka na cieńszej skórce, żeby móc przełożyć potem ten grubszy fragment. I wszystko zszywam. Po zszyciu powinno być można wsadzić tam palec. Następnie biorę się za robienie dziurek, również rozgrzaną igłą. Na krótszym pasku robię jedną tak, żeby móc włożyć sprzączkę i ją później doszywam, a na tym dłuższym wycinam stożek na samym końcu i zaczynam przedziurkowywać również nagrzaną igłą i robię tych dziurek całkiem sporo, żeby móc regulować długość naszego nachrapnika. Spinam oba paski ze sobą, regulując je na odpowiednią długość, tak żeby nachrapnik nie był ani za wysoko, ani za nisko. Po to było tyle dziurek, żeby móc sobie na swobodnie regulować tą długość. Rozgrzewam gorący klej i doklejam wstążkę do grubszego pasemka skóry. Jak widzicie, dokładnie owijam, żeby nic nie wystawało, a kiedy coś mi się nie podoba bądź wyjdzie krzywo, to się cofam. Co jakiś czas podklejam sobie klejem, żeby wszystko się nie rozleciało. Końcówkę przypalam zapalniczką, żeby nic mi się nie pruło i dokładnie doklejam klejem. Wykonuję dziurki. Po prawej stronie robię jedną, po lewej zaś robię ich kilka, żeby móc regulować zapięcie nachrapnika.
Teraz wkładam w te skrzydełka część ze wstążką i zapinam. W ten sposób mamy zrobiony nachrapnik. Zakładamy do tego resztę ogłowia i wszystko zapinamy, żeby zobaczyć, czy ładnie pasuje. Przesuwamy wszystkie paski tak jak trzeba i sprawdzamy, jak się prezentuje na koniu. Zostało wykonać naczółek. Ja robię go ze wstążki oraz skóry. Odmierzam odpowiedni kawałek wstążki i biorę sobie grubszą skórkę. Zabezpieczam jeszcze krawędzie, żeby nic się nie popruło. Grubszą skórkę wpycham sobie pod całe ogłowie, żeby zobaczyć, jaka szerokość i długość jest jej potrzebna, oraz łączę ją ze wstążką, tak żeby wszystko było idealnie dopasowane. Przyszywam sobie naczółek na maszynie, a potem wszystko składam y, z ogłowiem i tak prezentuje się skończone ogłowie. Mam nadzieję, że tutorial Wam w jakiś sposób pomógł. I jeżeli macie pomysły na kolejne rzeczy, które mogę Wam pokazać, jak zrobić, to śmiało piszcie w komentarzach.